Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Konrad Makarewicz z tej strony, prawnik w internecie. Witam Was na kolejnym Legal Alert na kanale Network Magazynu, ale także i na moim profilu. Sprawdzę, co się tylko dzieje, bo widzę, że jest jakiś mały problem z transmisją. Tutaj zdaje się taki, coś tutaj nie do końca dobrze zgadzało. Teraz powinno już być ok, już powinno iść dalej. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na Facebooku, na Instagramie. Robię akurat po raz pierwszy na Instagramie, zobaczymy, jak gdzieś tam to wyjdzie. Tutaj ta transmisja na kanale Network Magazynu. Dzisiaj porozmawiamy trochę o podstawach. Tak, podstawach. W zeszłym tygodniu mówiłem Wam ogólnie o tematyce aktywności w sieci, z czym ona się wiąże, jak można, znaczy od czego zacząć. To będzie przepraszam, od czego zacząć. Natomiast dzisiaj porozmawiamy trochę o podstawach dla branży network marketingu i sprzedaży bezpośredniej, które bardzo mocno się ze sobą wiążą. Natomiast mamy tutaj ważną kwestię, bo dużo osób nie orientuje się, jak w odpowiedni sposób zaczynać tą działalność. Dużo osób też, które nie są związane z tą branżą, nie do końca uważają ją za legalną. Też są temu winne osoby, które w tej branży działają i działają w sposób nieetyczny, niewłaściwy, a także i nielegalny, bo to również się i z tym także wiąże. Także nie jest to wcale, wiecie, to nie jest wcale takie oczywiste, że odpalamy własną działalność i jedziemy. O, tutaj mam jakieś informacje, że coś jest chyba nie halo z transmisją. Zaraz zobaczę, bo ktoś napisał, że coś może być nie w porządku. A, dobra. Chyba ktoś się pomylił. Dobra, to wracamy w takim razie do naszej rozmowy. Moi drodzy, z czym się wiążą te wszystkie animozje? One się wiążą z tym, że dużo osób nie zna podstaw działania tej branży. I dzisiaj trochę powiem o tym, jakie przepisy to regulują i jak robić to w sposób legalny. Bo dla wielu osób z Was, które prowadzą działalność w tym aspekcie, które prowadzą swoją działalność w network marketingu. Cześć Gosiu, cześć Ela, witam bardzo serdecznie. Dla Was, które prowadzą swoje biznesy w ramach tego modelu, jest to niezwykle istotne i co bardzo ważne, nie mówimy dzisiaj o tym z punktu widzenia firmy, która wchodzi na rynek i oferuje takie możliwości współpracy w ramach tego modelu. Będziemy dzisiaj rozmawiali o tym, jak partnerzy, dystrybutorzy, konsultanci, czy jak inaczej dana firma nazywa osoby z nią współpracujące, co dotyczy ich aktywności, tak? Bo należy mieć na uwadze, że osoby współpracujące z marką, która funkcjonuje w modelu MLM-u, tak? Marketingu sieciowego, network marketingu, marketingu społecznościowego, soft marketingu, czy też innych nazw, dotyczą ich trochę inne przepisy niżeli marki, która oferuje taką usługę czy taki produkt. Tak? Są te przepisy często zbieżne, ale dzisiaj mówimy z punktu widzenia Ciebie jako niezależnego przedsiębiorcy, osoby współpracującej z daną marką, z którą współpracujesz albo z którą chcesz podjąć współpracę i co Ciebie powinno interesować. Co Ciebie powinno interesować w kontekście rozpoczęcia aktywności albo jak już prowadzisz swoją aktywność w tym zakresie, co Ciebie powinno interesować, jakie przepisy dotyczą Twojej aktywności w kontakcie z innymi ludźmi, z innymi konsumentami. Tak? Nie będą to może jakieś bardzo odkrywcze rzeczy, ale bardzo dużo osób nie orientuje się w tych tematach. Niestety, nie orientuje się w tych tematach i dzisiaj porozmawiamy o 10, bo sobie wypisałem taką listę, bo sobie odrobiłem trochę notatek. Dzisiaj porozmawiamy o 10 tego typu zapisach. 10 tego typu właściwie aktach prawnych, przepisach, które powinniście mieć na uwadze, które powinniście rozważać w momencie, kiedy prowadzicie swoją aktywność w modelu marketingu sieciowego czy w sprzedaży bezpośredniej jako partner danej marki. To jest niezwykle istotne. Napiszcie nawet z ciekawości, mam dla was w komentarzu, napiszcie, od jak dawna współpracujecie w tym modelu. Czy jesteście na przykład w modelu marketingu sieciowego od roku, może jesteście od miesiąca, może jesteście od 5 lat, może od 15. Znam osoby, które w tym momencie właściwie będą kończyły praktycznie 30-lecie aktywności w ramach tej branży. Także dajcie znać w komentarzach, kto z Was jak długo z tą branżą ma do czynienia, albo może się zastanawiasz, czy podjąć współpracę w ramach tego modelu. Tak samo daj znać w komentarzu. A ja przechodzę do pierwszej podstawowej rzeczy, do pierwszych podstawowych przepisów, które dotyczą aktywności w ramach modelu marketingu sieciowego. I nie będzie to nic odkrywczego, bo jest to kodeks cywilny. Tak, kodeks cywilny, czyli główny winowajca wszystkich problemów, nieproblemów, główny winowajca wszystkich sytuacji, które się dzieją gospodarczo w naszym kraju. Tam są zapisane konkretne rzeczy. I tam są zapisy między innymi dotyczące zawierania umów między tobą a twoim potencjalnym klientem, tak? Czy też bo mówimy o kwestii sprzedaży usługi, o kwestii sprzedaży produktu, tak? Tej drugiej osoby, więc w tym kodeksie mamy zapisane te rozwiązania, mamy zapisane te przepisy, które tej kwestii dotyczą, tak? Między innymi regulują kwestię zawierania umów, czy na przykład zlecania, kwestie zawierania pełnomocnictw, kwestie gdzieś tam także zwrotów częściowo, kwestii gdzieś tam praw do rękojmi, bo też mogą Cię dotyczyć kwestie rękojmi, czyli jak jesteś przedsiębiorcą, bo występujesz w stosunku do swojego potencjalnego klienta, czy do potencjalnej osoby, z którą chcesz współpracować, występujesz jako podmiot niezależny, współpracujący z marką na przykład XY, tak, w tym modelu, ale jako podmiot niezależny, to ciebie dotyczą też przepisy dotyczące reklamacji czy rękojmi, nie tylko firmy, z którą współpracujesz, pod kątem produktu, paczek i tym podobnych rzeczy, ale ciebie także z uwagi na usługi, które ty świadczysz w stosunku do tej osoby, bo do niej się odezwałeś, bo z nią prowadzisz rozmowy, bo z nią prowadzisz rekrutację, bo z nią prowadzisz rozmowę sprzedażową. Więc te rzeczy też dotyczą również i ciebie. Więc to jest pierwsza sprawa. Nie będę Wam omawiał wszystkich przepisów, które nas dotyczą, bo byśmy siedzieli te z kodeksu cywilnego bardzo długo, tak? Ale podstawowym źródłem kontaktów Waszych z Waszymi potencjalnymi klientami czy współpracownikami jest właśnie między innymi kodeks cywilny. Kolejna sprawa to są dwie bardzo ważne ustawy, które też klasyfikują network marketing jako legalną branżę. Tak? I pierwsza z nich to jest ustawa o zakazie nieuczciwej konkurencji. I to jest ustawa, czy też jej zapisy, które są niestety bardzo często łamane przez dystrybutorów, przez partnerów marek w marketingu społecznościowym, czy sieciowym, czy network marketingu, zwał jak zwał. Są to i zapisy jedne z najbardziej łamanych. Dlaczego? Bo tam są zawarte zapisy dotyczące tak zwanej nieuczciwej reklamy. A tutaj już jest pole bardzo dużo do nadużyć, które występuje na rynku. Co mam na myśli nieuczciwą reklamę? Czyli ty jako osoba, na przykład, ty jako osoba współpracująca z daną marką, reklamą nieuczciwą jest nieuczciwe na przykład porównywanie się. Czyli na przykład porównujesz swoją usługę z usługą inną, ale robisz to w sposób nierzetelny, robisz to w sposób nieoparty na faktach na przykład. Jest to kolejna sprawa, jest to reklama wprowadzająca w błąd albo reklama, która no, nie wszystko opowiada temu potencjalnemu klientowi albo osobie do współpracy. I jest na przykład niektóre rzeczy tam są tam trochę po cichu schowane, tak? Czyli to jest reklama to pod tym kątem wprowadzająca w błąd, tak? Reklama deprecjonująca, tak? Czyli powiedzmy deprecjonowanie powiedzmy swojej konkurencji, deprecjonowanie drugiej firmy Też nie jest ok. Oparte na faktach, dobra, ale oparte na emocjach, oparte na tym, że ty chcesz tą osobę przeciągnąć do siebie, czy chcesz jej zaoferować swoją usługę, swój produkt. Nie, tutaj już to nie będzie w porządku. Tutaj już to niestety nie będzie ok. Więc tam w tej ustawie są zapisy dotyczące właśnie między innymi kwestii reklam, a kwestii także tego, czym jest sprzedaż lawinowa. To dotyczy tutaj sytuacji takiej, że network marketing często jest niestety odnoszony czy porównywalny do systemu piramidalnego. Tak? I to dotyczy też kolejna ustawa, to jest ustawa o przeciwdziałaniu nieuczciwym praktykom rynkowym. Te dwie ustawy regulują tak na dobrą sprawę kwestię rzetelności czy legalności marki działającej w systemie network marketingu. Tam macie określenie, czym jest system piramidalny i czym jest system marketing, czym jest system lawinowy sprzedaży, a także czym jest system konsorcyjny, czy też inaczej system argentyński. I te wszystkie pojęcia dotyczą między innymi sytuacji takiej, kiedy dane przedsięwzięcie jest uważane za nielegalne w świetle polskich przepisów, czyli między innymi nakłanianie konsumentów do zapraszania innych konsumentów w ramach za korzyść majątkową. Tak? Tutaj to będzie forma, że tak powiem, wtedy sprzedaży lawinowej. Od tego się można uwolnić i marki MLM-owe się od tego uwalniają, od tego zarzutu poprzez spełnienie wyjątków, które są zawarte w tych obu ustawach, które tego dotyczą. Także zachęcam Was, żeby sobie do tego z ciekawości zerknąć albo nawet wygooglać te pojęcia i zorientować się, o czym one są, bo niestety, ale sporo osób w ramach modelu współpracy w marketingu sieciowym no, zahacza o te kwestie, tak? Niezależnie od tego, że firma, z którą ty współpracujesz, jest ok, działa legalnie, to ty jako dystrybutor, jako partner poprzez swoje działania możesz łamać zapisy tej ustawy. A może trafić się na spotkaniu w końcu ktoś, kto cię zgłosi na przykład do UOKiK-u, tak? Za tego typu nieodpowiednie działanie, więc warto to mieć po prostu na uwadze. I a propos tej ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, jeszcze z 2003 roku, jak dobrze pamiętam, z 2003 roku pochodzi interpretacja przepisów tej ustawy udzielona przez ówczesnego prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta, który stwierdza w tej interpretacji, że system marketingu sieciowego, czy też marketingu wielopoziomowego, bo tam jest tak ujęty, nie podchodzi pod nieuczciwe praktyki rynkowe, nie podchodzi pod zakazane praktyki i jest legalnie działającym przedsięwzięciem. Ten dokument jest powszechnie dostępny w internecie, natomiast jeżeli ktoś by chciał go również otrzymać, mam go także U siebie na komputerze. Dajcie znać w komentarzach, napiszcie hasło decyzja i ja będę wiedział, że będziecie chcieli, żeby Wam podesłać na priv ten plik właśnie z tym stanowiskiem UOKiK-u potwierdzającym legalność branży marketingu sieciowego w Polsce. Także tak jak wspomniałem, w komentarzu decyzja i będę wiedział, że Wam, żeby danej osobie to po prostu podesłać. Cześć Marta, dobry wieczór. Czyli to jest tak, kolejna sprawa, przepisy, które są bardzo dla Was ważne i będą coraz ważniejsze, bo są nagminnie w Polsce łamane, przepisy dotyczące RODO. Ty jako przedsiębiorca, ty jako osoba współpracująca z daną marką, nie tyle, że na przykład mógłbyś pomyśleć, że niespecjalnie mnie to dotyczy, to całe RODO, bo wszystkie dane osobowe zbiera firma, z którą współpracuję, bo tamte osoby mogą zapisać się poprzez linka, to ja nic nie muszę. No niekoniecznie. W zależności co robisz. W zależności jak prowadzisz swój biznes w marketingu. Jeżeli na przykład robisz spotkania na żywo, na przykład robisz spotkania grupowe sprzedażowe, dajmy na to, czy też na przykład ty jesteś na eventach albo organizujesz eventy w ramach swojej aktywności, no to tam na przykład zbierasz na przykład telefony, tak? Zbierasz na przykład kontakty, zbierasz imiona i nazwiska, to są dane osobowe. I tej osobie, z której dane zbierasz, powinieneś przedstawić klauzulę dotyczącą zbierania danych osobowych. Ty jako osoba, która prowadzi biznes, jesteś do tego zobowiązany, tak? Jesteś do tego zobowiązana. Tak? Więc mówimy tutaj w kontekście Twoim. Kolejna sprawa, często prowadzicie swoje strony internetowe, prowadzicie na przykład sklepy internetowe. Tam też RODO was dotyczy. Tam są wasi klienci, tam są wasi konsumenci, tam są potencjalni wasi partnerzy. Was dotyczy w tym zakresie dotyczą również zapisy RODO. Jest też Stowarzyszenie Sprzedaży Bezpośredniej. Tak, jest PSSB, które powstało w 1994 roku, które przynajmniej z założenia miało robić coś więcej. Natomiast na dzisiaj to jest taka dobra sobie twór taki jest, bo jest. Ale nie za wiele PSSB tak na dobrą sprawę jest aktywny, mało je widać, mało je słychać. A szkoda, bo w tym momencie jego aktywność, szczególnie obecnie przy takim konglomeracie różnych sytuacji, różnych historii, różnych firm, które podszywają się pod legalnie działający marketing społecznościowy, byłaby dobrze widziana. Ale niestety mamy jak mamy. Marta, napisałaś, jak to zrobić, jakbyś mogła w komentarzu napisać, co masz na myśli, bo nie za bardzo wiem akurat teraz, do czego się odnosisz. Także prośba, żebyś napisała, to się do tego odniosę.
Także przepisy RODO, bardzo ważna sprawa. Teraz bardzo ważna sprawa, szczególnie, że wchodzą przepisy RODO, że tak powiem RODO 2.0, o których Wam wspominałem tydzień temu. Jeżeli kogoś nie było tydzień temu, zachęcam do obejrzenia sobie live'a, jest na profilu dostępny. Więc mówimy o przepisach RODO. Kolejna sprawa to jest ustawa o grach hazardowych. RODO na spotkania. Kwestia jest pod tym kątem, Marta prosta, bo w zależności od tego, jakie dane pozyskujesz, musisz po prostu danej tej osoby, która przychodzi na spotkanie, taką klauzulę o przetwarzaniu danych po prostu przedstawić do podpisania, że ona się zgadza. A jeżeli chcesz wykorzystywać wizerunek, no to na przykład później w social mediach, no to zgoda na wykorzystanie wizerunku. Tak? To są takie najprostsze dwa dokumenty, które po prostu taka osoba musi albo podpisać, albo zapisując się na dane wydarzenie, jakby zgadza się już na to przy samym zapisie. Tak? Więc to można pod tym kątem ustalić. Ustawa o grach hazardowych z kolei określam to, bo wy często robicie różnego rodzaju konkursy, często robicie w ramach tego modelu różnego rodzaju loterie. Właśnie, a loteria trzeba zgłosić przynajmniej na 30 dni przed startem loterii, trzeba ją opłacić tak samo. Więc czym jest w ogóle loteria, czym jest konkurs, warto by było się orientować. Tak samo tutaj jak to wygląda, jak to rozróżnić. Trzeba do tego stworzyć regulamin. Ty jako osoba prowadząca takie spotkania potrzebujesz to zrobić, bo na przykład robisz później, nie wiem, losowanie, loterię czy konkurs. To powinno też mieć swoje osadzenie w przepisach prawnych, między innymi osadzenie poprzez właśnie regulaminy, tak, odpowiednie, czy też odpowiednie tutaj zapisy, które dbają o bezpieczeństwo twoich konsumentów, ale także i o twoje bezpieczeństwo. Tak na dobrą sprawę, bo bez tego niestety jest to po prostu utrudnione. Nie jest to po prostu łatwe do przeprowadzenia, żeby mogło to być po prostu legalne i żebyś niechcący nie wprowadził siebie i swoich potencjalnych klientów czy osób współpracujących po prostu w błąd. Kolejna sprawa. Przepisy, które dotyczą Was, jak kontaktujecie się z osobami, szczególnie z Waszymi klientami. Bo to jest model także sprzedaży bezpośredniej, czyli oferujemy produkt drugiej osobie, oferujemy jakąś usługę. Więc to, że powiedzmy ta osoba może to zamówić na danej stronie internetowej, na przykład z Waszej rekomendacji, to jest jedna sprawa, ale często Wy oferujecie, czy też oferujemy, może to będzie lepsze określenie, oferujemy ten produkt, jakby powiedziałbym, z ręki, tak? Czy na przykład ta osoba się rozlicza z Tobą.
za te produkty, które zakupiła. I w tej sytuacji ty jako przedsiębiorca masz obowiązek przestrzegać zapisów o prawach konsumenta. Czyli to są na przykład zapisy dotyczące odstąpienia od umowy, zapisy dotyczące rękojmi, zapisy dotyczące na przykład wymiany towaru, czy też naprawienia szkód, kwestie dostarczenia, terminów rozpatrywania ewentualnych skarg, reklamacji, tego typu rzeczy. Ciebie to też dotyczy. Niezależnie od tego, że dana firma, z którą współpracujesz, na przykład ten produkt tobie dostarcza albo dostarcza go, dajmy to tej osobie. Jest to bardzo ważne tutaj, bo nie zawsze jest tak, że tą osobę, z którą masz, odsyłasz do sklepu firmowego, czy do strony internetowej twojej firmy, czy też na przykład poprzez link zakupowy to robisz, tylko jest dużo osób, które prowadzą po prostu sprzedaż, tak? Tak powiedzmy tam z ręki, z katalogu, zwał jak zwał, tak? Czyli tak naprawdę sprzedaż bezpośrednią, na zasadzie w cudzysłowie towar kasa. Taka po prostu prosta transakcja. I ty zamawiasz ze swojego konta i później z tą osobą się rozliczasz. W takiej sytuacji potrzebujesz te kwestie mieć też na uwadze, że mogą być dla Ciebie ważne. Kolejna sprawa to są przepisy dotyczące prawa przedsiębiorców. Czyli ty jako przedsiębiorca, ty jako osoba, która profesjonalnie prowadzi swoje przedsięwzięcia, tam masz zapisy dotyczące swoich aktywności, tak, swoich zobowiązań w stosunku do konsumentów, do innych partnerów, ale także jeżeli prowadzisz swoją aktywność w mniejszym zakresie, na przykład poprzez działalność nierejestrowaną, tam masz także zapisy dotyczące działalności nierejestrowanej, które Ciebie obowiązują. I w związku z tym kwestie faktur, kwestie wystawiania rachunków, tego typu rzeczy. A propos rachunków, to już będzie ósma rzecz, tak, ósma rzecz, to są, uwaga, kasy fiskalne. Ci z Was, którzy proponują o innym osobom produkty do ręki, powinni dawać paragon. Powinni się rozliczać na kasę fiskalną. Kto z Was to robi? Kto z Was, którzy operujecie produktem w ramach tego modelu, kto z Was robi takie rzeczy? Kto z Was się rozlicza poprzez kasę fiskalną? Czy się rozliczasz, czy może jesteś zwolniony? A czy wiesz, dlaczego możesz być zwolniony? Czy wiesz, na jakiej podstawie możesz być zwolniony? Czy Ciebie zwolnienie w ogóle dotyczy zużywania tej kasy fiskalnej?
To też jest ważne. Generalnie jest taka zasada, że do 20 tysięcy złotych obrotu nie musisz mieć kasy fiskalnej, powyżej 20 tysięcy złotych sprzedaży już ta kasa fiskalna powinna być, chyba że dotyczy Ciebie zwolnienie. Zwolnienie wynika z rozporządzenia Ministerstwa Finansów dotyczącego właśnie zwolnienia od kas fiskalnych i tam w ramach tego, czym się zajmujesz, powinieneś zobaczyć, czy Ciebie dotyczy zwolnienie, jeżeli oferujesz w ten sposób produkt. <clears throat> Jest to bardzo istotne, bo znowu przypadkiem, nie przypadkiem, jak się trafi na przykład skarbówka, która się przyinteresuje, no to lepiej by było mieć to na uwadze, że trzeba by się było z tego, trzeba by było później to jakoś usprawiedliwić, że na przykład tej kasy fiskalnej nie masz, jeżeli ona jest wymagalna, tak, w stosunku po prostu do ciebie. Więc jest to dla ciebie bardzo, bardzo istotne, żeby móc te wszystkie aspekty mieć po prostu pod kontrolą. Z tego względu, bo w tym wypadku dbasz już o także nie tylko o bezpieczeństwo swojego klienta, ale także o swoje bezpieczeństwo. Więc jest to bardzo, bardzo istotne. Też rzeczą, którą bardzo często Was dotyczy, czy też dotyczy Waszej aktywności z Waszymi klientami, czy z Waszymi dystrybutorami, czy potencjalnymi współpracownikami, to jest ustawa o prawach autorskich. A mianowicie to, że wykorzystujecie czyjś wizerunek na przykład w waszych później social mediach. To, że na przykład wykorzystujecie czyjeś aktywności, czyjeś pracę, czyjeś zdjęcia, czyjeś grafiki, którą ktoś stworzył, a może ktoś wykorzystuje wasze grafiki, tak? Te wszystkie kwestie dotyczą praw własności intelektualnej, czy też właśnie praw autorskich i jest to o tyle ważne, żeby mieć to na uwadze, bo niekiedy możecie się niechcący narazić na negatywne konsekwencje wynikające z faktu, że korzystacie z czyjejś twórczości, a nie powinniście, bo w sensie nie macie na to po prostu zezwolenia, licencji, nie macie zgody tej osoby. Nieważne, że ta osoba o tym nie wie, tak, że powinna tą zgodę wyrazić. To jest wasza rola jako profesjonalistów w branży, żeby mieć to po prostu na uwadze. Bo później znowu mogą się z tego powiązać takie kwestie jak związane z tym, że były nieraz sytuacje takie, że ktoś wykorzystał czyjś wizerunek albo wykorzystał czyjś tekst i na przykład na tej podstawie zrobił obrót na produkcie, znaczy poszły mu na przykład zasięgi w social mediach, przełożyło się to na efekty. No a to się stało nie twórczością tej osoby, tylko na podstawie twórczości kogoś innego. I były takie sytuacje, nie mogę Wam akurat powiedzieć konkretnie stron, które tam brały udział, ale była ta sytuacja na przykład, że ktoś komu ta zgoda, ktoś, od kogo ta zgoda nie była uzyskana, dostał 20 tysięcy złotych rekompensaty. Tak, za złamanie jego praw autorskich. Więc kwota duża, nieduża, w zależności kto na to patrzy, z jakiej perspektywy swojego biznesu, ale jednak zawsze to jest kwota, która no, może zaboleć. Tak? I ostatnia sprawa, czyli numer 10 z takich ustaw, takich przepisów, które dotyczą każdej osoby, która działa w ramach biznesu sieciowego, w ramach marketingu społecznościowego, czy także potencjalnie sprzedaży bezpośredniej, to jest ustawa o świadczeniu usług drogą elektroniczną. Bo coraz więcej z Was wykorzystuje internet, tworzycie listy mailingowe, macie strony internetowe, macie sklepy internetowe, czy także wysyłacie wiadomości, wysyłacie różnego rodzaju oferty, promocje. Jak jesteście przedsiębiorcami i wysyłacie takie rzeczy do swoich klientów, no to musicie spełniać pewne reguły wynikające z tych zapisów, tak? Czyli na przykład znowu kwestia zgody na to, żeby komuś w ogóle takie informacje wysyłać, czy kwestia związana z także rozpoznawaniem skarg od tych osób, tak? Czy reklamacji, tak samo. Może dla części z Was to nie jest nic odkrywczego, na pewno nawet, ale dla sporej części z Was jestem przekonany, że o sporej części tych zapisów, o których tutaj rozmawialiśmy, nawet nie wiedzieliście. I te spotkania nasze dzisiejsze są właśnie, te spotkania cotygodniowe są właśnie po to, żeby Was także troszkę uświadamiać w tym temacie związanym z aspektem szeroko pojętym prawnym dla także waszych biznesów, dla waszych przedsięwzięć, dla waszych aktywności zawodowych, po to, żebyście mieli dużo hajsu, wszystko legalnie, nie mieli problemów niepotrzebnych z urzędami czy roszczeń od innych klientów, czy na przykład konkurencji, tak to nazwijmy, tak? Więc tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, komu z Was te informacje dzisiaj, które Wam przekazałem w ciągu tego półgodzinnego live'a, były przydatne. Kto z Was wyciągnął coś ciekawego dla siebie i przypominam się, jeżeli ktoś z Was chciałby otrzymać decyzję prezesa UOKiK-u, znaczy interpretację prezesa UOKiK-u, to napiszcie w komentarzach decyzja. Ja się do tych osób odezwę na priv i podeślę te właśnie linki do tych właśnie dokumentów, żebyście mogli później także wykorzystywać je w ramach swoich aktywności zawodowych. Także tyle, moi drodzy, dzisiaj ode mnie. Pół godziny krótki live odnośnie podstaw aktywności w network marketingu dla partnerów danych marek, nie z punktu widzenia tych marek, tylko z punktu widzenia partnerów tych marek. Także dziękuję Wam ślicznie dzisiaj za obecność. Dobrego wieczoru Wam życzę i do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się.